Od 2018 roku, dokładnie od listopada 2018 roku, nie otrzymujemy już zwolnień lekarskich w formie papierowej, takich, do jakich przywykliśmy wcześniej. Były to takie zielone zwolnienia, które otrzymywaliśmy, czasami były czytelne, czasami nie były czytelne, zależy jak się lekarzowi napisało. W tej chwili otrzymujemy już wyłącznie zwolnienia w wersji elektronicznej. Jest to wygodne dla pracodawców, jest to wygodne dla pracowników, bo nie muszą dostarczać tych zwolnień lekarskich, bo został zniesiony już przepis o karze, którą musieliśmy stosować wtedy, kiedy pracownik nie dostarczył zwolnienia lekarskiego w terminie 7 dni. Nie wiem, czy pamiętacie, wtedy trzeba było, jeżeli pracownik był na zasiłku chorobowym, to należało takiemu pracownikowi zabrać 25% dziennej stawki zasiłkowej. Już tego nie ma, ponieważ przesyłamy zwolnienia elektronicznie, ZUS nam przesyła elektronicznie. A tak naprawdę polega to na tym, że lekarz wystawia zwolnienie. W momencie, kiedy to zwolnienie lekarskie zostanie potwierdzone, ląduje w ZUS-ie, a następnego dnia powinno się znaleźć u nas, czyli u pracodawcy. W większości przypadków faktycznie tak jest, że się znajduje, czasami są pewne opóźnienia, ale generalnie chodzi coraz lepiej. W niektórych sytuacjach pracownik jednak będzie mógł nam dostarczyć zwolnienie w wersji papierowej. Na przykład wówczas, kiedy lekarzowi, który nas przyjmuje, nie będzie działał internet i kiedy lekarz nie będzie mógł wprowadzić tego zwolnienia od razu do systemu. W takiej sytuacji faktycznie pracownik dostanie zwolnienie w wersji papierowej, ale nie będzie to takie zwolnienie, do jakiego przywykliśmy, a będzie to wydruk z systemu informatycznego. I nam dostarczy, co nie znaczy, że to zwolnienie nie znajdzie się w systemie, bo oczywiście znajdzie się w systemie. Lekarz jest zobowiązany w takiej wyjątkowej sytuacji na wprowadzenie tego zwolnienia do systemu w przeciągu 3 dni od wystawienia zwolnienia. W związku z czym i tak, i tak znajdzie się to w systemie, ZUS to będzie widział elektronicznie u siebie, tylko tyle, że jest taka szansa, że my dostaniemy wydruk papierowy być może nawet wcześniej niż dostalibyśmy takie powiadomienie elektroniczne. Być może jednak zastanowicie się, co w sytuacji, gdy nasi pracownicy wyjeżdżają. Mamy okres wakacyjny, pracownicy wyjeżdżają na urlopy i na tych urlopach różne rzeczy się dzieją. Życzę oczywiście wszystkim pracownikom, żeby po prostu wypoczywali, żeby cieszyli się wakacjami i beztroską i niczym nie musieli się przejmować, ale czasami, będąc na urlopie, może się wydarzyć tak, że zachorujemy.
I co będzie, jeżeli wyjedziemy poza granicę i tam zachorujemy i dostaniemy zwolnienie, ale od lekarza innej narodowości, w innym kraju, od lekarza, który nie jest w żaden sposób połączony z systemem ZUS. Jeżeli na przykład wyjadę na wakacje do Niemiec, albo wyjadę do Czech, albo wyjadę na Ukrainę, na Białoruś, gdziekolwiek, w którąkolwiek stronę, czy to znaczy, że nie przysługuje mi wynagrodzenie chorobowe, czy też zasiłek chorobowy za czas niezdolności do pracy? Na pewno pamiętacie, że urlop wypoczynkowy przerywa, że zwolnienie lekarskie przerywa urlop wypoczynkowy. Czyli jeżeli jestem na urlopie i zachoruję, to tak naprawdę mój urlop zostaje przerwany na czas choroby, bo najpierw muszę wychorować się, a potem dopiero wrócić do wypoczywania w trakcie urlopu. Jeżeli więc taka niezdolność do pracy spotka mnie poza granicami kraju i udam się do lekarza, to jak najbardziej będę miała również prawo do świadczenia chorobowego, czy do wynagrodzenia, czy do zasiłku. Będę miała to prawo pod warunkiem, że dostanę zwolnienie lekarskie. Będzie to zwolnienie trochę inaczej na pewno wyglądało niż nasze polskie zwolnienie, ale ZUS będzie je honorował pod warunkiem, że znajdą się na nim odpowiednie elementy. Tymi elementami jest przede wszystkim określenie, nazwa zakładu leczniczego albo nazwa lekarza, który to zwolnienie wystawił. Musi być data wystawienia zwolnienia. Muszą być daty, od kiedy do kiedy pracownik jest niezdolny do pracy i musi być podpis lekarza. Te cztery elementy są absolutnie niezbędne. Do tego, abyśmy my mogli to zwolnienie honorować, albo ZUS, aby mógł je honorować, to musi być to zwolnienie jeszcze przetłumaczone na język polski. To nie musi być na szczęście tłumaczenie przysięgłe. To może zrobić dowolny tłumacz, natomiast musi być przetłumaczone i zwolnienie musi być w języku polskim. I jeżeli jestem dużym pracodawcą i ja jestem uprawniona do wypłaty zasiłków, albo jest to pierwsze zwolnienie w roku mojego pracownika i jest to jeszcze wynagrodzenie chorobowe, to takie zwolnienie lekarskie wraz z tłumaczeniem przechowuję u siebie i odpowiednio rozliczam i odpowiednio wykazuję w różnego rodzaju zestawieniach, ewidencjach i tam, gdzie takie zwolnienie powinno się wydarzyć i znaleźć. Natomiast jeżeli jestem małym pracodawcą, nie mam uprawnienia do wypłaty za ZUS zasiłków i mój pracownik zachorował już w okresie zasiłku chorobowego, to wtedy pamiętacie, że wysyłamy zwolnienie lekarskie, wysyłaliśmy zwolnienie lekarskie do ZUS-u wraz z dokumentem Z3. Takim dokumentem, który pokazuje, jakie składniki wynagrodzenia otrzymał nasz pracownik i w związku z tym, jak należy mu policzyć podstawę wymiaru zasiłku. Dokładnie tak samo będziemy postępowali teraz, jeżeli dostaniemy zwolnienie zagraniczne. Dodajemy do takiego zwolnienia w obcym języku tłumaczenie języka na język polski, dodajemy dokument Z3 i to wszystko wysyłamy do ZUS-u. I ZUS takie zwolnienie jak najbardziej będzie honorował i wypłaci naszemu pracownikowi zasiłek chorobowy. Oczywiście pod warunkiem, że pracownik nie jest w okresie wyczekiwania.
Mam nadzieję, że te informacje były dla Was przydatne. Mam nadzieję, że nie będziecie musieli z nich skorzystać, ale jeśli się przydarzy taka niezdolność do pracy, to pamiętajcie, że zagraniczny lekarz również może wystawić Wam zwolnienie lekarskie. Do usłyszenia w następnym odcinku.